Podcast motoryzacyjny Overdrive. Zapraszają
Maciej Pertyn Pertyński.
I Bartosz Ławski. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry się z Państwem.
Yy, to znaczy tak, zimno i mokro.
No, listopad w maju mamy.
Tak, piękny.
I niektórym starszym panom to nie robi dobrze ani na ból głowy, ani na bóle stawów.
Yy, ale już niedługo.
Taka pogoda. Ale już niedługo, ale w sensie co, że wykitujemy?
Yy, nie, już niedługo tak ma być. Podobno będzie ładnie i...
Bo ja ci powiem, że tak jak jestem fanatycznym zwolennikiem działań przeciw yy, globalnemu ociepleniu, to same, samo globalne ocieplenie jest mi coraz bliższe.
Wiesz co, powiem ci?
Ideowo.
Dobra, bo to i tak mieści się w temacie y, częściowo y, naszej tak audycji dzisiejszej, ale, ale, ale mm, ja jednak y, odróżniam pogodę od klimatu, prawda?
No, zawsze, zawsze. No,
I jednocześnie y, mam świadomość tego, że takie anomalie jak choćby ta obecna, majowa, to są po pierwsze tylko anomalie, a po drugie one też są skutkiem tych zmian klimatycznych.
to są tylko anomalie. Dokładnie, dokładnie. Tylko że przeciwdziałanie zmianom klimatycznym powinno się odbywać jednak na bazie wiedzy fachowców, ekspertów, naukowców, a, a nie wiary, czy ideologii, czy haseł.
A nie wiary? A. Wymagasz. A.
Tak wymagam, tak wymagam, bo y, swoim y, przemysłem i, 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 i sposobem na wpływanie na różnych ludzi zdołałeś wyrwać do testu <laughs> ostatniego diesla na rynku.
Nie, może nie tyle ostatniego diesla na rynku, ale jaskółkę, która może uczynić wiosnę. Otóż inaczej.
Myślisz, że to może odwrócić trend?
Trend już się powoli odwraca. Nie wiem, słuchacze nasi kochani, czy pamiętacie przed kilkoma tygodniami, czy miesiąc, no jakoś tak niedawno, zachwycaliśmy się Renault Megane.
Tak, Grand Coupe.
Tak, czyli po prostu sedanem przywróconym do żywych, yy, tak.
Do łask. Bardzo atrakcyjnym, bardzo eleganckim i z zewnątrz, i w środku.
I wtedy był to samochód z normalnym, klasycznym spalinowym silnikiem benzynowym, który bardzo lubimy.
jeden trzy, tak, który bardzo lubimy, T C E.
jeden trzy T C E i ze świetnie działającą manualną skrzynią.
Z tą cudowną manualną skrzynią, którą nie wiem po co Francuzi zrobili, bo tylko do tego samochodu ją stosują.
Ale, ale powiedzieliśmy wtedy, że z naszej wiedzy wynika, że Renault zamierza do tego modelu przywrócić kolejny zespół napędowy, czyli jeden pięć D C I, znany od lat dwudziestu?
Tak. No mniej więcej. Tylko że oczywiście to nie jest ten sam, co dwadzieścia lat temu.
Tak. Tylko już kolejna jego jest to ewolucja i na dodatek połączony ze skrzynią E D C, czyli siedmiobiegową dwusprzęgłówką.
Dwusprzęgłówką, tak.
No i cóż się okazuje, proszę Państwa, że jak powiedzieli, tak zrobili.
I właśnie Bartek wyciągnął natychmiast jako pierwszy ten samochód. Wyszło na to, że Renault Polska zaimportowało to auto tylko i wyłącznie dla niego.
<laughs> No nie, dla ciebie też.
No może dla nas, może dla nas.
Tak.
Ale efekt jest dosyć przerażający, bo wyobraźcie sobie, że ten straszny wróg i truciciel planety, czyli silnik wysokoprężny, spełnia <laughs> Euro sześć E. A co?
I ma niższą emisję od tego silnika benzynowego.
No dużo niższą, bo, bo silnik benzynowy jednak prosił sobie sześć i pół do siedmiu.
dziewięćdziesiąt, ale teraz tak, emisja C O dwa tego jeden przecinek pięć D C I w Megance to jest dziewięćdziesiąt osiem gramów na kilometr, a sto trzydzieści było w tym benzynowym i tak niewiele.
Jedna rzecz. Tak. Tak. No bo C O dwa jest przecież yy, pochodną, absolutną, prostą pochodną wielkości zużycia paliwa, no.
A proszę szanownych Państwa, ja sobie od razu wsiadłem sobie do tej Meganki i z przyłożenia zrobiłem czterysta pięćdziesiąt kilometrów po drogach ekspresowych i zwykłych
No łącznie zrobiłeś osiemset i, i zrobiłeś mi wbrew, bo oddał mi samochód, oddał mi samochód z, ze zużyciem średnim cztery dwa.
krajowych. Nie, po, nie, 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 czekaj. Ale to właśnie co chciałem powiedzieć.
Łobuz!
Co chciałem powiedzieć. Yy, jechałem na tempomacie, czyli sto dwadzieścia na ekspresówce, dziewięćdziesiąt na zwykłej. I po tych czterystu pięćdziesięciu kilometrach komputer pokładowy pokazał zużycie cztery zero.
No.
W mieście, no to wiadomo, tak, już korki i tak dalej, więc ono wzrosło do cztery dwa.
Więc oddał mi cztery dwa. Ja, ja dobiłem do cztery cztery w pewnym momencie. Skończyło mi się po całym teście na cztery trzy. Z czego wynika, że niezależnie od różnic temperamentu i y, operowania prawą stopą, ten samochód jest po prostu horrendalnie oszczędny.
Tak, tym bardziej, że ty jechałeś w trybie normal, a ja w trasie jadę w normal, czyli w tym MySense ustawionym, a w mieście w eko, no bo to wiadomo, no to w mieście, tak, więc...
Tak. No ja nie zmieniam, ja, mnie zależy na tym, żeby jednak samochód reagował. W tym przypadku jest to o tyle trudna kwestia, że we wszystkich trzech nastawach, czyli ze sportem włącznie, po zatrzymaniu się, włączeniu trybu D do przodu albo R do tyłu, mija dobra sekunda, zanim auto zacznie reagować na gaz, co mnie drażni okrutnie.
A czekaj, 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 ale wiesz co, może to dlatego, że tam autohold po prostu yy, zanim, nie?
Nie, zanim włączyłem autoholda.
Aha.
Który notabene przy tym samochodzie jest po prostu cudowny. Pamiętasz, że w manualu też był autohold?
No, genialny wynalazek do manuala.
Genialny wynalazek, ale w manualu tego nikt nie stosuje. A tu nagle proszę.
A nie, czekaj, Honda chyba. Ja to Hondą właśnie z autoholdem w manualu, nie pamiętam, Civiciem?
Tak? No w każdym razie, w każdym razie powiem ci, że jestem tak oczarowany tym samochodem, jego normalnością, e, jego, jego przyjaznością dla użytkownika.
I jeszcze na dodatek <laughs> tym niższym...
I jeszcze do tego do...
Spa- Słuchaj, to jest spalanie,
Słuchaj, ale przecież to jest w typie tankuję raz na dwa tygodnie.
ale to jest...
Jeżdżąc codziennie dużo.
Czekaj. cztery, no powiedzmy sobie między cztery, a nawet te cztery i pół, to jest spalanie,
Tak. Dobrej hybrydy.
o to właśnie chodzi.
Dobrej.
Albo i niższej.
Tak.
Bo to jest spalanie, no na przykład, nie wiem, dużo niższe niż ma ten M G trzy hybryda.
No ta, ta, w której akurat siedzimy w tej chwili.
Mhm.
Tak, jeśli chodzi o proste hybrydy, to Chińczycy potrzebują jeszcze jednej, dwóch generacji, ale jeśli chodzi o hybrydy plug-in, powiem ci, że oj, szybko im idzie.
Nie, no tak, ale z drugiej strony yy, powiem ci, że nawet jeśli powiedzmy sobie, no dobrze, no niech on pali ten dieselek te cztery litry w trasie, niech on pali nawet te cztery i pół w mieście, to jest, proszę pana, do pokonania spokojnie tysiąc sto kilometrów na jednym zbiorniku, czyli tyle, co właśnie koledzy Chińczycy chwalą się, że ich pluginy przejeżdżają.
Mhm. Tak. No. Tak, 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 tak.
A tu znacznie mniejszym, nazwijmy to, wysiłkiem technologicznym
No.
jest dokładnie do uzyskania to samo. Przy niskiej, przy dużo niższej cenie, przy zdecydowanie porównywalnym z hybrydą, z porównywalną emisją.
Przy dużo niższej cenie, tak.
I teraz dlaczego my mówimy, że to już jest zupełnie inna generacja diesla? Przede wszystkim nie, dlaczego diesle były uznane za wroga planety?
Wybacz, nie wiem.
Nie dlatego te stare diesle nie miały,
Stare, stare diesle, stare benzynowe, no nie...
ale nie, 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 poczekaj. Diesle, yy, jeszcze tlenek azotu, tak? No więc wprowadzono yy, ten AdBlue, czyli mocznik, i to już rozkłada.
No, tak, tak.
Yy, cząsteczki stałe, no to wprowadzono filtry D P F.
No ale to w ten sposób, w ten sposób wyjaśniasz, dlaczego diesle były tak drogie ostatnio. Natomiast efekt tego wszystkiego był taki, że, i ja to będę powtarzał do znudzenia, najnowsze, ostatnie diesle są bezsprzecznie wśród największych osiągnięć cywilizacji ludzkiej.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że zawsze mówiło się, że tak, no diesel, no to tam
Mało pali, ale ledwie jedzie.
ledwie jedzie, tak, no niby mniej pali od benzyny, no bo to były czasy, kiedy powiedzmy sobie, nie wiem, benzynowy silnik spalał piętnaście litrów, to diesel spalał dziesięć.
No,
No powiedzmy, w tej chwili już rzeczywiście y, takich różnic nie ma, aczkolwiek, tak jak mówię, ten y,
no nie, no różnice zawsze pozostaną z prostego powodu. E, silnik zasilany, silnik pracujący na oleju napędowym potrzebuje mniej paliwa, ponieważ olej napędowy jest, ma wyższą kaloryczność.
to jest pierwsza rzecz.
No.
Druga rzecz,
Tak samo jak jest z gazem przecież.
ale, no tak, tylko że gaz ma też, jest bardziej energetyczny, tak to kolokwialnie powiedzmy, ale jeśli chodzi o diesla nowoczesnego, to w tej chwili jest tak, że te spalania, o których my mówimy, nawet, no dobrze, już niech będzie te cztery i pół litra, w silnikach benzynowych są osiągalne tylko dla hybryd, prawda?
Mhm. Tak. Tak.
A gdyby porównywać to z normalnym silnikiem benzynowym, nieshybrydyzowanym, no to
No, no to nie, no to, to, to jest różnica trzydzieści pięć do czterdziestu procent na korzyść diesla.
tak jak podobnie właśnie nawet w tej samej Megance, prawda?
Tak jak w tejże Megance było, tak, tak, tak.
Ile myśmy mieli w benzynowym?
sześć i pół do siedmiu było w benzynie, tak.
sześć i pół, między, między sześć i pół a siedem.
Tak.
I to też przy spokojnej jeździe.
Tak, ale, ale to był samochód jednak zaskakująco oszczędny w trasie, a przy tym jak go się poprosiło, to bardzo dynamiczny.
Mhm. Tyle tylko, że tam, wiesz co, ściśle porównywalny to byłby ten benzynowy jeden trzy, ale też z E D C.
Z, e, oczywiście, z automatem.
Bo to jednak jeden bieg więcej i to się czuje, proszę pana, ten...
Tak, tak. A tam nas jeszcze korciło, żeby tym manualem mieszać, bo on tak pięknie pracował, tak.
No tak, bo on się wkręca fajnie i ten. Natomiast ten y, diesel przy stu dwudziestu na tempomacie ma tysiąc osiemset obrotów na siódmym biegu.
Wypatrzyłem, że jest tysiąc dziewięćset do dwóch tysięcy, kiedy się jedzie sto, sto osiemnaście do stu dwudziestu pięciu, więc tak czy inaczej, jakby nie patrzeć, on jedzie na poziomie czterystu obrotów powyżej swojego maksymalnego momentu obrotowego,
I cały czas jest w tym zakresie pomiędzy...
czyli nie odpala nawet połowy swojej mocy maksymalnej.
Tak. Ale skąd? Tym bardziej, że już jak właśnie jedziesz, no to po prostu tej mocy tam potrzeba, nie wiem, dziesięć procent do podtrzymania prędkości.
Tak, on jest pięknie opływowy przecież jako samochód.
No bo to sedan taki niski,
Tak. Nie, generalnie, słuchaj, nowoczesny diesel to jest cud techniki. Ludzie, którzy doprowadzili do jego zarżnięcia, powinni być traktowani jak przestępcy.
ale ja tym samym, z tym samym zestawem, czyli jeden pięć D C I E D C siedem, Przejechałem mnóstwo kilometrów Kangoo dostawczym.
Ale czy ty tam miałeś stupiętnastokonną wersję, tak jak teraz?
Tak, tak, tak. I no Kangoo, no to wiadomo, że to pudło, tak, więc to jest kloc, ale też z tego, co pamiętam, sporo poniżej pięciu litrów miałem.
To jest kloc, to jest pudło, to jest kiosk. W trasie miałeś, tak, tak, tak.
Na pewno. I w mieście też wcale nie było jakoś tak źle. I teraz tak. Ja yy, widzę, że jednak mimo wszystko zaczyna rozsądek zwyciężać. I był taki moment, kiedy wszyscy pozbywali się tych diesli, wyrzucali je, koniec, nie ma w ofercie.
No dobrze, ale nie każdy postąpił jak ostatni idiota, jak Jim Rowan w Volvo, że zniszczył i zaorał całą fabrykę produkującą diesle.
A nie, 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 czekaj, czekaj, nie, on to sprzedał gdzieś do jakiejś tam, nie?
A skąd? Zniszczone wszystkie maszyny, nikt nie będzie robił naszych diesli. Nikt nie będzie mówił, że są diesle Volvo.
No to teraz popatrz.
Jeden z najlepszych silników wysokoprężnych ever.
Mm, ale mało tego, przecież tym dwulitrowym o to chodzi.
A jako hybryda, miękka hybryda, to było absolutne cudo.
No więc ja y, w takim tą y, B cztery dieslowską, czyli sto dziewięćdziesiąt siedem koni plus tamte z miękkiej hybrydy chyba czternaście.
Mm. czternaście czy szesnaście to nie ma znaczenia.
Tak, w V,
No. On miał siedemdziesiąt newtonometrów, to było istotniejsze.
V sześćdziesiąt Cross Country czteronapędowym yy, też i trasa, i to, i to też i autostrada była w tej trasie i, i zrobiłem spokojnie też z tysiąc kilometrów, potem zatankowałem, zrobiłem drugi.
Mm. Mm.
Więc i proszę pana, ostatecznie tam mi wyszło chyba pięć i pół.
Tak.
Wiesz.
Przy czym potężne, wielkie auto i bardzo szybkie.
Tak. I duże, ciężkie i właśnie jeszcze z czteronapędem. I kolejna.
Mechanicznym to jest bardzo istotne.
Tak, kolejna rzecz. Yy, Skoda Superb.
Dwulitrowy, wspaniały diesel.
Dwulitrowy diesel, nie wiem, czy pamiętasz, myśmy mieli takiego jeszcze poprzedniej, ostatni z poprzedniej generacji liftback właśnie z tym dwa zero T D I sto dziewięćdziesiąt koni.
Tak, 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 tak. On chyba był nawet też czteronapędowy.
I nie, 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 ale ja nim też przejechałem z tysiąc dwieście kilometrów na zbiorniku, a to był jeszcze moment, że oni zapowiadali, nie, nie gwarantowali, że w nowej generacji Superba będą diesle.
Nie? Tak.
I co się okazuje? Ten sam silnik w tym nowym Superbie jest,
Również w Passacie jest ten sam silnik, na szczęście.
jest w Passacie i to są też samochody, które, no nie wiem, no pięć litrów?
Tak.
Da się mniej jeszcze też. Ja bym pewnie też szedł poniżej pięciu w Superbie, tak? No tylko to, to co innego, no bo to jednak sto dziewięćdziesiąt kucy, dwa litry, więc to jakby wie.
Tak.
Jeszcze mniej do podtrzymania tej prędkości potrzeba. Dalej. Yy, samochód, który ja bardzo lubię, szczególnie po lifcie, niesamowicie zyskał, bo to był dosyć spory ten lifting, czyli Hyundai Tucson.
Mm.
Nagle po cichutku, proszę pana, co się pojawiło? Dieselek jeden sześć C R D I.
Dieselek się pojawił, tak.
I też właśnie z tym siedmiobiegowym D C T, czyli z y, tym.
Tak, i można, można. I nagle się okazuje, że to nie jest taki znowu straszny truciciel, morderca.
No nie.
Bo w momencie, kiedy do Parlamentu Europejskiego zaczynają przeciekać z powrotem wreszcie informacje, a nie ideologiczne hasła, to nagle do ludzi dociera, że chwila, co myśmy chcieli zamordować.
O. I jeżeli dochodzi do sytuacji, w której ewidentnie wprowadzenie na przykład tego jeden pięć D C I właśnie w tej Megance, wyż, y, oni to zrobili po to, żeby obniżyć ten ogólny miks emisji.
Tak.
Hmm. No bo wszyscy liczyli
Tak. A, a jeśli chodzi o czystość spalin, auto spełnia wszystkie najbardziej wyśrubowane.
wszystkie, no tak, no bo przecież ma tam właśnie te wszystkie historie, o których mówiliśmy, AdBlue, D P F-y i wszyscy...
No. Tak. Nie, no wiadomo, że to nie jest tanie, że to wymaga kosmicznych zdolności informatycznych, komputerowych.
Dobrze, ale mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i konstruktorzy silników, i konstruktorzy silników potrafią w tej chwili, tak,
Okej. Ale mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W ogóle napędów, nieważne o jakim napędzie mówimy, tam jest komputerowy kosmos. Więc to nie jest żaden argument, że w dieslu trzeba zastosować coś innego.
popatrz, wszyscy uważali, że oni sobie obniżą ten miks właśnie, wiesz, elektrykami, pluginami, po czym się okazało, że to nie ma najmniejszego sensu, bo wystarczy wrócić do diesli.
Elektrykami. Oczywiście, że tak.
Więc trochę zaczyna znowu, nie wiem, może jeszcze motoryzacja nie zawróciła do końca z tej ślepej uliczki, ale już zaczyna kręcić kierownicą.
Są jaskółki, rzeczywiście, są jaskółki.
Prawda?
No.
Yy,
Tym bardziej, że, że nikogo nie trzeba namawiać do tego e, pomysłu, że diesel w połączeniu z miękką hybrydą tak zwaną, to jest w ogóle rozwiązanie genialne.
tak, tylko to...
Bo nawet jeżeli Amerykanie każą zlikwidować funkcjonalność start-stopu, to nie jest to na zasadzie, że tego w ogóle nie będzie, bo raz w hybrydach oczywiście, w miękkich hybrydach oczywiście, a dwa, samochody, które już mają ten system, nie muszą być go pozbawiane.
Czekaj. No nie, no bo tam nie... No bo...
Wystarczy, żeby on miał odwróconą funkcjonalność, czyli kierowca chce, proszę. Tak samo jak jest z hybrydami plug-in.
Tak jest.
Jak kierowca chce jeździć elektrycznie, proszę bardzo. A nie, że jest do tego zmuszany.
Ale to dopiero Chińczycy na to wpadli, natomiast yy, też, aha, no natomiast, a tak, no bo, ale ten E V przycisk to już jest nawet i w zwykłych hybrydach, więc jakby wiesz, ale tu nawet nie o to chodzi, słuchaj, bo Doskonale wiadomo, że w hybrydach to tak naprawdę tego, co się nazywa systemem start-stop, to po prostu nie ma.
Nie, no Toyota na to pierwsza wpadła. No. Oczywiście, że tak, no. Nie, tam jest to naturalnym elementem działania systemu.
Prawda? Bo
Tak, z zespołu napędowego, tak.
konstrukcyjnym, czy przez I S G, czy przez drugi silnik elektryczny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o system start-stop, on najbardziej przeszkadza w zwykłych samochodach, w których jest normalny właśnie ten rozrusznik, który kręci.
Kiedy jest realizowany przez rozrusznik, co e, powoduje, że rozrusznik jako urządzenie jest e, przeciążany, uwaga, ponad tysiąckrotnie w porównaniu z normalnym silnikiem spalinowym bez systemu start-stop, a wymiana rozrusznika w dzisiejszych czasach może być bolesna.
No to jest pierwsza rzecz. Druga
A poza tym w trakcie rozruchu rozrusznikowego silnik zużywa kosmiczne ilości paliwa w porównaniu z normalną pracą na wolnych obrotach.
plus, znaczy wiesz, już przy tych nowoczesnych systemach bezpośredniego wtrysku, tam to, to jest trochę tam,
Tak, nie no. Mazda wymyśliła sposób, żeby w ogóle bez rozrusznika to robić, ale nikt tego nie przyjął, bo proszę pana, to, to trzeba komputerowca, panie.
no więc, ale, ale ten iStop w Maździe to nawet tak przyzwoicie działa, prawda?
Znakomicie działało, oczywiście.
I y, inaczej. Oczywistym jest, że jeżeli stoimy w korku czy pod światłami i stoimy pięć minut i patrzymy, jak on chechła to paliwo, ja w tych Chińczykach bez start-stopu, które tam były, ten Beijing czy, czy któryś, to oczywiście, że jak patrzysz, jak ci się przepala to paliwo, no to wolałbyś, żeby tego nie było.
To start-stop ma sens. No były, były, były. No bo się zdarza, że stoisz w korku dłużej niż trzydzieści sekund.
Prawda? Tak. Tak. Natomiast y, y, rzeczywiście wyłączanie, i to też jest w tej renówce dieslowskiej niestety, bardzo czuły jest ten system start-stop i, i w trybie eko to w ogóle jeszcze nawet na zimnym silniku potrafi wyłączyć, to ja tego nie przyjmuję.
Tak. Tak. A no właśnie.
Ale w tej chwili ja myślę tak, że jeżeli oni opanują te miękko-hybrydowe diesle, no bo to nie jest w sumie chyba problemem, prawda?
No. Nie no, bo to jest optymalne przecież, no.
To yy, zobaczymy parę rzeczy.
Przepraszam, bo to... Bo e, miękko-hybrydowe diesle to była domena przede wszystkim Volvo, ale i Mercedes, i B M W też, z tym, że wychodzi
Ale i Mercedes to miał. Yy, ach, tak, B M W też przecież osiemset czterdzieści D był taki.
z tym, no przecież wychodzi na to, że to może być jakieś tam drogie rozwiązanie, na które sobie pozwalały tylko marki premium.
Czy widzisz?
Ale nie do końca to do mnie przemawia, nie w dzisiejszych czasach, nie w momencie, kiedy, kiedy w powszechnym użyciu są, są silniki elektryczne o absolutnie zminiaturyzowanej wielkości.
Już nie w tej chwili. Nie. Ale czekaj, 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 czekaj. Słuchaj, czy ja y, dobrze pamiętam, czy coś moja skleroza już y, działa? Renault Właśnie do tego silnika jeden pięć D C I, tylko to było już nie, z dziesięć lat temu, dokładało miękką hybrydę z, ja, od jakiegoś poddostawcy, czy od Boscha, czy od kogoś.
Nie pamiętam, proszę pana. Nie pamiętam, proszę pana.
Była taka seria sceników z tym.
Nie pamiętam, proszę pana, i będę się tego trzymał.
A, no widzisz. W związku z tym to jest do zrobienia, to jest wszystko do zrobienia.
Nie, no pewnie, że jest do zrobienia w dzisiejszych czasach.
Tym bardziej właśnie, tym bardziej właśnie, że miękka hybryda, nawet ten układ czterdziestoośmiowoltowy nie wymaga tak ogromnej ingerencji w całą konstrukcję, jak pełna hybryda, o pluginie nie wspominając.
Oczywiście. No, słuchaj, nie oszukujmy się. Suzuki wystarczająco dobitnie przekonało, że dwunastowoltowa hybryda też daje radę i znakomicie to można zrealizować, jak się chce i umie.
Też daje radę. Tak. W Swifcie, w Ignisie przecież to działa.
No przecież.
Czyli tak, yy, czekaj, ile, yy, bo ta benzynowa yy, Meganka Gran Coupe, ona tam kosztowała sto z kawałkiem.
No. No nie pamiętam, jaka tam była cena, bo, bo ten diesel to jest sto, poniżej stu czternastu.
Też już tak do końca nie pamiętam. Diesel jest, diesel jest droższy.
Jest droższy, tam jest poniżej stu czternastu i poniżej stu osiemnastu topowa wersja, ale w porównaniu z tą benzyną, niezrozumiałego dla mnie powodu, nie można mieć w niej adaptacyjnego tempomatu.
Ach, to dlatego nie było?
Tak, najwyraźniej.
A widzisz.
Ja szukałem po konfiguratorze i go nie ma.
Bo w benzynowej był i jak ja wsiadłem do diesla i zobaczyłem, że go nie ma, to sobie myślę, kurczę, no ktoś nie domówił, dlaczego?
<clears throat> W benzynowej był i to nawet fantastycznie sprawny.
A tu się okazuje, że nie.
No, nie wiem. Nie wiem, może jest, tylko ja nie znalazłem.
Nie wiem. A może w tym samochodzie po prostu nie ma, bo, bo to taki samochód, no to pewnie też jakiś tam przedseryjny w sumie, czy, czy wiesz, bo to przecież wiadomo, tak, że do parków prasowych biorą wszystko, co, co zejdzie z taśmy i zamiast czekać, no bo jaki...
Bo tak. No, też jest możliwe. Też jest możliwe. Co jest możliwe. Tak, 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 tak. No ale tak czy inaczej wróćmy do, do punktu wyjścia, czyli diesle, daj Panie Boże, wrócą,
Mhm.
jeżeli do rzeczywiście ustawodawców, legislatorów dotrze to, co mówią statystyki.
Dla mnie y, ta Meganka, y, tylko rzeczywiście chciałbym mieć ten adaptacyjny tempomat, to bardzo ułatwia.
No tak, to bardzo ułatwia życie.
Y, I zakładam, nie wiem, to y, spróbujemy wyjaśnić, dlaczego w tym egzemplarzu po prostu w tym samochodzie tego nie było.
Mm.
Natomiast tak czy inaczej, to jest <clears throat> dla mnie samochód z cyklu Take My Money.
Tak.
Gdybym miał pieniądze, natychmiast bym go kupił.
Tak.
I y, powiem ci, że y, niedawno całkiem uważałem, że y, takim samochodem Take My Money jest Hyundai i trzydzieści, ten miękko-hybrydowy.
O, będę się upierać, że jeden sześć benzyna z miękką hybrydą jest absolutnie idealna w kombi.
Tak, ale, ale yy, powiem ci, że jak wsiadłem do tej Meganki, jak zobaczyłem te cztery litry,
No. <laughs>
No. Dobrze.
No tym bardziej, że, że przy twoim sposobie jazdy to nie ma najmniejszego znaczenia, że ona jest słabsza, że ona nie reaguje na gaz aż tak żwawo, bo do bardzo spokojnej jazdy, no ty jesteś wymarzonym klientem na taki samochód.
Yy... Hmm. A czy, słuchaj, jak tam kilka razy wyprzedzałem, no, no to tamten kickdown, no to wiadomo, że to jest dwusprzęgłówka, to ona zrzuca, wiesz. Tylko że to ona buch, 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 potem przechodzi po tych biegach.
No ale ja mam, ja mam trochę inny temperament i, i, i mnie to wkurza, ale...
Ja tam, ja się nie spieszę, ja już wyrosłem z tego.
Oho, ho, ho, ho.
No, no dobrze, to w takim razie tak.
Z nadzieją na lepsze jutro.
Tak, i wszyscy zwolennicy diesla niech się cieszą, łączcie się.
Łączcie się. Tak. <laughs>
No, dobra, to dziękujemy i do usłyszenia.
Podcast motoryzacyjny Overdrive.